Dzień dobry, dzisiaj zaczynamy dzień nietypowo, bo już jestem ogarnięta o godzinie prawie 10, czyli jest to naprawdę nietypowo. <laughs> Jak na mnie to jest bardzo wcześnie, jeśli chodzi o weekend. Musimy spełnić swój obowiązek obywatelski, czyli wiecie o co chodzi, nie chcę mówić głośno, bo YouTube lubi tego typu informacje blokować, więc spełniamy swój obowiązek i tak zaczynamy dzień. Więc widzieliście, tak wyglądało nasze szybkie, ekspresowe śniadanie. Znowu w Makusiu. No ale to tak w weekendy czasami bywa. Po prostu mama chciała kawkę, więc pojałyśmy. W sumie to było moje śniadanie, bo ja dopiero wstałam. A mamy już drugie <laughs> śniadanie. Agatka, jest tak ciepło, biorę na dwór. Biorę na dwór, żeby sobie połaził, tylko czekam, niech się zagrzeje pod tą lampką, trochę uaktywni i idziemy na dwór. Popatrzcie na to, 32,6. Wow, wow, wow. Jezu, jak jest pięknie na dworze. Jest tak ciepło. Oby już taka z nami pogoda została, co? Byłoby mega. Czy u was też dzisiaj jest tak ciepło? Bo u nas jest megaśnie ciepło. Ja jestem w długich spodniach i żałuję, że nie wzięłam krótkich spodenek. No ale dam radę. Jak wam ktoś kiedyś wmówi, że żółwie są wolne, bzdura. Chyba że to olbrzymie, ale te małe żółwie to one zapierdzielają. Popatrzcie, gdzie on już jest. Mam nadzieję, że go widzicie, pancerz taki się odbija. Jest. Zobaczcie, jak zasuwa. Się bardzo szybko przemieszcza. Patrzcie na to, czas start. Jak maszeruje szybko. Tak jak ktoś mówi, że żółwie są wolne, to jest bzdura. Się powtórzę. Olbrzymie tak, ale te małe nie. Są spryciule. Patrzcie, gdzie on już jest. A przed chwilką dopiero był gdzieś tutaj. A już jest tam. Gdzie? To jest niesamowite, dzisiaj ani razu nic nie powiedziałam o podróży. Wow. Szok. Nie, dzisiaj troszkę mam rzeczy na głowie, taki niby luźniejszy dzień, ale troszkę mam rzeczy jeszcze muszę porobić i po prostu nie myślę o tym. Więc tak to wygląda i w ogóle chciałam wam coś pokazać, bo ostatnio odkryłam, że w Lidlu można kupić mniejsze Pepsi, one mają 200 ml, bo taki normalny napój, on ma chyba 330 coli. Pepsi, pokażę wam, jak to wygląda z drugiej strony. Powiem wam, to nie zawsze tą wielką 330 nie zawsze się wypije, a to 200 to jest taka wielkość szklanki, więc bez problemu idzie wypić.
Myślę, że to jest mega fajna opcja, aczkolwiek no cenowo one tyle samo kosztują. Szkoda, że ta cena nie jest taka atrakcyjna, jaka powinna być. A niestety tyle samo kosztują, a po prostu jest wielkość butelki różna. Aczkolwiek jest to mega fajna opcja, bo wiecie, wypijecie, a nie tak czasami jak te 330 jest na takiej zasadzie, pijecie, już nie możecie, ale pijecie, bo szkoda wylać. Tylko po prostu taką Pepsi, pach, wypijecie, dziękuję, do widzenia, więc mega, mega fajna opcja, fajnie, że takie coś robią. Jak dla mnie osobiście mi się to podoba, aczkolwiek ja pamiętam, że jak byłam we Włoszech parę lat temu, to te puszki jeszcze mniejsze były, to były takie puszeczki, jak ja to mówię, na raz. Na raz, żeby napić się tak na łyka i dziękuję, do widzenia. Mega fajne, aczkolwiek no takie coś już pomalutku u nas się pojawia, więc mega, mega fajnie. Siemaneczko, siemaneczko, właśnie skończyłam z pracy, w ogóle witajcie w kolejnym dniu. I jest taka pogoda, że ja zapierdzielam na autobus, nie tylko zapierdzielam. O nie, autobus mi odjeżdża. O nie, mi uciekł. No trudno, za 3 minuty mam kolejny. <laughs> Jakbyście byli w Opolu, ulica Ozimska, to mogę wam polecić tego kebaba, Antalya Kebab. Mega, mega pycha. Bardzo dobry kebab. Serdecznie polecam, naprawdę jest dobry. Tak mega fajnie ciepło, że nawet można byłoby się w sumie opalać, bo jest tak ciepło. Z 3 godziny temu ten wiatr był taki mega, mega zimny, a teraz jest właśnie ciepło, że można się fajnie opalać. No zobaczymy. Może gdzieś pojadę nad wodę się troszkę poopalać. Może nie kąpać, ale poopalać. Już jak widzicie, jestem w domu. Powiem wam, wsiadłam w ten autobus i ja pierdzielę, tam chyba z 40 stopni. Ja nie wiem, czy ci kierowcy nie czują, czy jaka cholera, czy sobie okno otwierają i po prostu nie czują tego ciepła. Tam była jakaś masakra, teraz w tych nowych autobusach nie można tych okien otworzyć. No normalnie, ja siedziałam na samym końcu i powiem wam szczerze, normalnie jakbym stała z przodu, to bym powiedziała, czy może wyłączyć klimatyzację, Czy chociaż okna, żeby potwierać, cokolwiek. No, <laughs> to był jakiś dramat. Dawno w tak rozgrzanym autobusie nie jechałam w środku. Masakra. Nie, nie, że narzekam, tylko takie trochę żalenie się, kurczę, że on chyba tego nie czuje. Ci ludzie to wsiadali, Boże, jak gorąco. Normalnie jakbyście weszli do piekarnika. Okropnie ciepło.